Dzień dobry widzowie, witajcie na odcinku z wbijania 45 tysięcy pucharków. Jak dobrze myślę, to niedawno wleciał odcinek wbijania ponad 25 rank. Nie wiem, z jakieś 10-30 minut temu. O, boty. No, dziwne, bo ja mam boty, a wygrałem dużo razy tymi z będą grałem na batalii. I się przyjemnie wbijał pucharki. Ciekawe. Ale Morty bot. Lecimy. Jakby lecimy po więcej killi. Jest już nas sześciu. Ale nas sześciu, więc jest git. Jest już pięciu może. Liczyć nie umiem. A będzie czterech. Chyba już wbiłem, widzowie, to. Trzy. O. Jeszcze wywalił tu pierwsze miejsce ten El Primo. <laughs> Zawbiliśmy. O, jeszcze Star Dropa. <laughs> Dwa Star Dropy będę otwierał teraz. Jeszcze otworzymy mitycznego Star Dropa. Let's go. Otwieramy. Boom. 500 monet. No dobra, niech im będzie. To na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa.